Witajcie, pewnie nieraz marzyliście o tym, aby dostać darmowe skórki do League of Legends. Tak się składa, że mam dla was możliwość zgarnięcia dwóch skórek, skina do Mundo, Rageborna oraz Panda Teemo. Jak to zdobyć? Wystarczy wejść w pierwszy link, który znajdziecie w opisie filmu, który odwoła was, przeniesie was na tą stronę. Tutaj macie trzy pytania. To jest konkurs realizowany teraz, który odbywa się przy tam Gamescom i tak dalej. I macie trzy pytania. W drugim linku znajdziecie odpowiedzi do pytań. Tu macie takie podstawowe odpowiedzi. Jeżeli coś będzie nie tak, to klikacie F pięć, jeżeli nie znajdziecie takich pytań tutaj w odpowiedziach. Następnie, no tam oczywiście klikacie tutaj. Jak już wam się to uda, wpisujecie, albo wiecie co, zademonstruję wam to. Dajmy na to, mamy tutaj what kind of file for coś tam, coś tam. O, widzicie, zrobimy tak. O. No i proszę bardzo, mamy pierwszą odpowiedź. Co Mundo zrobi? Zniszczy. Jaki symbol na coś tam, czekaj. Symbol. A sprawdźmy, jakie są odpowiedzi. Może tego akurat nie ma. Z tego co wiem, to było to. Tak, to było to. No tam się powtarza to pytanie. Tutaj to mamy. To jest troszeczkę po prostu zmienione, ktoś się pomylił. To samo pytanie i tutaj. Ale różne odpowiedzi, ale chodzi o paper to fold, tak? Coś tam. Dobra. No to zobaczycie sobie na odpowiedzi i będziecie wiedzieć, co zrobić. Dobra, klikamy tutaj. No i zobaczcie, wspaniale, wygrałem skórki. Mogę teraz je przydzielić jakiemuś kontu. Także wpisujemy jakiś tam username. Na przykład to będzie u mnie tak i summoner name. Proszę bardzo, Ruchando. To jest moje stare konto, na którym gra zło. Klikamy tutaj. I proszę bardzo, Mundo wszystko zapisał. I dostaniecie skórki w przeciągu dziesięciu dni. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Darmowy sposób do zgarnięcia R P chyba zawsze spoko. Także trzymajcie się, do zobaczenia, na razie, cześć.